Radość z odzyskanej niepodległości nie trwała długo. Niebawem na wschodzie kraju rozpętała się nowa wojenna zawierucha. Tym razem zagrożenie stanowiła Armia Czerwona prąca w kierunku Warszawy, a stamtąd dalej na zachód Europy. Wkrótce na murach Kalisza zawisły odezwy generała Józefa Hallera, wzywające ochotników do tworzenia armii oraz zaciągania się w szeregi wojska.
W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku w Kaliszu odbywa się dwudziestopięciolecie K T W. Prezesem Kaliskiego Towarzystwa Wioślarskiego jest wtedy wybitny dziennikarz i redaktor naczelny Gazety Kaliskiej z tego okresu, czyli Józef Radwan, prawnik, absolwent Uniwersytetu Warszawskiego, ogromny, ogromny społecznik tego miasta, w pewnym sensie również polityk. Józef Radwan doprowadza do tego, że w Kaliszu w czasie tego dwudziestopięciolecia zostaje powrócono do myśli założenia Polskiego Związku Towarzystw Wioślarskich. Józef Radwan zostaje prezesem tego związku. Polski Związek Towarzystw Wioślarskich ma swoją siedzibę w Warszawie. Józef Radwan, taki właśnie kalisko-warszawski przedstawiciel, zostaje, tak jak powiedziałam, prezesem. I wkrótce potem, bo to jest dziewiętnasty rok, to ten właśnie Polski Związek Towarzystw Wioślarskich wychodzi z takim apelem, apelując do y, wszystkich wioślarzy w Polsce o przyłą-, uprawia-, o do wszystkich uprawiających sporty wodne do przyłączenia się do wojny polsko-bolszewickiej w dwudziestym roku. I na ten apel bardzo tłumnie, bo jak powiedziałam sto czterdzieści trzy osoby, odpowiadają właśnie kaliscy wioślarze.
Na apel do zaangażowania się w obronę kraju licznie odpowiedziała również kaliska młodzież, szczególnie uczniowie i absolwenci Gimnazjum imienia Tadeusza Kościuszki.
Nie minęły jeszcze dwa lata niepodległej Rzeczpospolitej, kiedy zawisła nad nią kolejna groźna sytuacja. Nawała bolszewicka zagrażała niepodległemu bytowi państwa, dlatego też młodzież gimnazjalna, młodzież studencka zaczęła na wezwanie rządu zgłaszać się na ochotnika do służby wojskowej. Nie inaczej postąpili uczniowie z naszego miasta, w tym bardzo wielu ochotników z gimnazjum imieniem Tadeusza Kościuszki. To właśnie spośród tej bardzo licznej grupy, bo jak podają nam kroniki, do wojska zgłosiło się wtedy ponad dwustu kilkudziesięciu uczniów od klasy czwartej począwszy. E, oni stawili się do służby wojskowej już w lipcu, e, część w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Oczywiście nie wszyscy byli skierowani do służby frontowej. Uczniowie młodsi, czwarta, piąta, szósta klasa gimnazjum, e, zastąpili żołnierzy służby czynnej w służbie wartowniczej, sanitarnej i w służbie pomocniczej. Natomiast uczniowie klas starszych, siódmej i ósmej, zostali skierowani do służby liniowej. Bardzo dużą grupę spośród ochotników stanowili harcerze całego Hufca Kaliskiego, no i spośród harcerzy pierwszej drużyny harcerskiej imienia Tadeusza Kościuszki. Wielu z nich po zakończeniu wojny nie wróciło do szkolnych ławek.
Na listach poległych znajdujemy między innymi Antoniego Lizaka, który zginął szóstego sierpnia pod Sokołowem, Stanisława Rokossowskiego, który zginął siedemnastego sierpnia pod Ćwiklinem, Jana Komzę, zmarłego z powodu ran w szpitalu w Modlinie trzeciego października, Tadeusza Łukowskiego, który zginął szóstego października pod Młynami, Stanisława Witczaka, zmarłego w szpitalu w Białymstoku czternastego września, Zygmunta Sadowskiego, który zginął w obronie Warszawy trzydziestego sierpnia, a także Wiktora Krzyżanowskiego, który zginął pod Borkowem.
Tablicę przygotowywano w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku z okazji wizyty marszałka, dlatego też nie mogły się na niej znaleźć nazwiska tych spośród uczniów, których los był nie do końca znany. Wtedy jeszcze, w dwudziestym pierwszym roku, nie do końca wiadomo było, co stało się z sześcioma innymi spośród uczniów szkoły. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku ostatecznie potwierdzono jeszcze, że na tej tablicy powinny znaleźć się nazwiska trzech uczniów, między innymi Jakuba Rota, Mordechaja Drechera i Ludwika Wejna. Być może jednym z poległych jest także Henryk Gross, który zginął czternastego sierpnia pod Borkowem, który też figuruje w, na listach uczniów gimnazjum imieniem Tadeusza Kościuszki. Jak mówią kroniki, szkoła wysłała w bój ponad dwustu kilkudziesięciu uczniów, co było drugim w kraju Drugą co do wielkości wartością w całym kraju. Więcej ochotników do wojska skierowała tylko warszawska szkoła Kazimierza Kulwiecia. Spośród ochotników, którzy pojawili się na polach bitewnych tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, znajdujemy nazwiska wielu późniejszych oficerów, naukowców, twórców, a także ofiar zbrodni katyńskiej. Warto nadmienić, że na czterdziestu siedmiu zdających maturę w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku uczniów szkoły, czterdziestu sześciu ma na swoim świadectwie adnotację, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zgłosili się na ochotnika do obrony ojczyzny.
W walce o granice Rzeczypospolitej piękną kartę zapisali również kaliscy żołnierze. Jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wspierali wielkopolskich powstańców, a z początkiem tysiąc dziewięćset dziewiętnastego ruszyli na front wschodni, by toczyć boje z Ukraińcami, a później walczyć w wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Na tej bazie powstał dwieście trzeci Ochotniczy Pułk Ułanów. Ten pułk w dniu tutaj na Piskorzewiu drugiego sierpnia złożył swoją przysięgę. To było ponad siedmiuset żołnierzy, plus dowództwo, plus dwudziestu siedmiu oficerów. Eszelonami, pociągami w dniu czwartego sierpnia udał się w rejon działań wojennych, czyli w okolice Mławy, Ciechanowa. Tam wszedł do boju. Niedoświadczeni, że tak powiem, zostali rzuceni na głęboką wodę, bo poszli do boju od razu na kawalerię Gaja, taką słynną, zaprawioną w boju bolszewicką kawalerię. Dali radę. Takim słynnym momentem, że tak powiem, jest zdobycie Ciechanowa w dniu piętnastego sierpnia i zdobycie sowieckiej radiostacji. Istnieje taka hipoteza historyczna, że sukces kaliskich ułanów przyczynił się do zerwania łączności między Tuchaczewskim a, a, a wojskami tutaj Gaja. I te wojska, że tak powiem, nie wiedziały, że Tuchaczewski został podbity pod Warszawą, wycofywały się na, na zachód, na północ, później przeszły do Prus. Że tak powiem, taką wybiernym sukcesem tego kaliskiego pułku jest to, że, że z pułku ochotniczego, z pułku, no, który został, że tak powiem, takim prywatnym sumptem zebrany, został prze, przekształcony w dwudziesty siódmy Pułk Ułanów, taki regularny pułk Wojska Polskiego, który miał później garnizon w Nieświeżu, ułani króla, y, księcia Radziwiłła, o, powiem w ten sposób. Y, miarą tego sukcesu sześćset pięćdziesięciu bolszewików wziętych do niewoli, tam dziesiątki karabinów maszynowych, dwudziestu czterech żołnierzy zostało uhonorowanych za tą bitwę krzyżem Virtuti Militari piątej klasy. Kaliską jednostką, o której warto wspomnieć, pewnie wszystkim znany, dwudziesty dziewiąty Pułk Strzelców Kaniowskich. Pułk powstał jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Kaliszu. Jak już tutaj mówiłem prędzej, część batalionów drugi i trzeci stacjonowały w okolicznym Szczypiornie, część oddziału stacjonowała w Kaliszu.
Pułk w okresie odzyskiwania niepodległości w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia walczył, że tak powiem, na, na frontach, na froncie wołyńskim, na froncie północnym, w obronie, w obronie Lwowa, w obronie Wilna. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku po odwrocie, że tak powiem, polskiej armii ze wschodu też walczył w, w takich newralgicznych bitwach w okolicach Radzymina, pod wsią Mokrą. Tam został ranny jeden z pierwszych dowódców pułku, major Stefan Walter. W wyniku odniesionych ran zmarł później w szpitalu. Glorią chwały pułk w marcu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku powrócił do Kalisza.